Cześć, cześć, dojechaliśmy właśnie na naszą miejscówkę. Rozpoczynamy weekend nasz wędkarski. Chłopaki tutaj szykują sprzęt.
Siema.
Ale dużo.
Ja batonika szykuję.
Zezwolenia już uzupełnione. Teraz trwa wybór przynęt i szykowanie całej reszty sprzętu.
Mhm. Raczej wybór kradnięcia przynęt.
Chłopaki mają nowe sznury. Tutaj widzę Jackson.
A on mówił, że to traper.
Tutaj Trapper. Mikołaj, jaką będziesz miał wędkę dzisiaj? Jaką będziesz testował?
Ja mam Mikado Flycast.
Mikado Flycast, bardzo fajny kijek.
9-stopową.
W piątej klasie.
Kaperlan lepszy.
Kaperla najlepszy.
Sam mam takiego kija na zapasówce. Bardzo fajny. Teraz pokażę wam jeszcze nasz ośrodek. Rewelacja. Powiem wam rewelacja. Wspaniała agroturystyka. Nad samym Bobrem do rzeki mamy 200 metrów. Pogoda jak widać idealna. Poranki już chłodne. Co tam, Kacper, kradniesz?
Nic, nic.
<laughs> Wybierajcie, ile wam się podoba do waszych pudełek.
Oj, w sumie.
Ostatnio też przecież już mieliście zapełnić pudełka, ale wiem, że wasze pudełka się szybko kończą.
No niestety.
Ja pozrywałem na spinning, chciałem łowić muchami. Pozrywałem chyba z 10 nim. Na Odrze.
Tak bywa.
O to samo drzewo.
Tak bywa, co nie, Bartoszu? A ty, Bartek, na jaką wędkę dzisiaj łowisz?
Pana.
<laughs> Na pana, czyli na pana dzisiaj będziesz łowił na Exori.
Menu.
Exori, którą wyrwałem od pana Pawła z Wrocławia. Pozdrowionka, Paweł.
Ja polecam Kaperlana, najlepsza wędka.
Ja tu osa lata.
Tak, Kacper ma
Kaperlan najlepszy.
Jezu, ale wielka osa.
Kaperlana.
Bo to szerszej debilu.
Szersza.
I tutaj odnośnie sprzętu, to jest idealny chyba sprzęt na początek zabawy z wędkarstwem muchowym, ponieważ zestaw Kaperlana kosztuje ile?
Zbieraj coś.
200 z wszystkim.
200 z kołowrotkiem, z linką, z przyponami konicznymi i nawet jakimiś tam muchami,
No, kaperlan najlepszy.
Ale z złotymi.
które odstraszają <laughs> ryby. Nie no, żartuję oczywiście. Wiadomo, że coś tam można połowić. Także tutaj nasz ośrodek się tak fajnie prezentuje. Wieczorem sobie wrócimy z rybek, mamy grilla oraz warsztaty. Będziemy kręcić, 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 żebyśmy na jutro też mieli czym łowić.
To chodź do mnie, kradniemy.
Ubieramy się, szykujemy sprzęty i lecimy nad wodę. Dojechaliśmy na miejsce. Już na dzień dobry spotkaliśmy trzech wędkarzy, także szybko się ubieramy i startujemy. Niestety nasze miejsce pierwsze jest już obłowione, idziemy dalej, ale będzie dobrze.
O, cholipka.
Wszyscy gotowi, zwarci. Sprzęty są naszykowane. Jak tam, Mikołaj? Pierwszy raz w pełnym rynsztunku muszkarskim, z pełnym...
Ciężkie. Ciężkie to jest.
Jakie ciężkie!
No bo też ciężkie.
No wodery, bo masz troszeczkę rozmiar jak dla dorosłego prawie, ale No, wejdziesz do wody, to dopiero zobaczysz. Jeżeli macie zaczepioną nimfę, muchę, cokolwiek na tą swoją zaczepkę, masz specjalną tutaj zaczepkę, żebyś korka swojego.
Ja mam. Ale to chodzi o to, że to mi wtedy wchodzi w przelotki te.
Może wejść. Może wejść, tylko uważaj przy ściąganiu, bo ty masz tą szybko złączkę, jak ja to mówię. Pamiętajcie o jednej zasadzie. Zanim to odczepicie i puścicie to luźno, musicie naciągnąć sznur i pociągnąć go ręką. Bo jeżeli dacie kij do góry, to sznur jest dużo cięższy od całego zestawu i po prostu przeleci wam przez wszystkie przelotki i robota od nowa. No chyba że wam się mucha gdzieś zaczepi na jakiejś przelotce, no to wtedy pół roboty od nowa. Ale nie warto. Wyciągacie sobie troszeczkę linki zawsze i dopiero później rzucacie.
A co ja mam teraz zrobić, żeby linkę wyciągnąć, bo ja to podniosę i mi się to wysunie wszystko.
Popatrz, ręką, tak.
No wiem.
Daj kij do wody delikatnie i przesuń mocniej w prawo. Szarpnij w prawo. Poczułeś, że linka wyszła?
Tak.
No i widzisz, i jeszcze raz tak zrób, i jeszcze raz. No i teraz już puść rękę. No i samą ręką zrób szybki ruch w prawo i w lewo.
No. O, i teraz mam dużo.
Wysunął ci się sznur ładnie?
No.
No i o to właśnie chodzi. Dzisiaj tutaj, proszę Państwa, która zostanie dociągnięta.
Chyba. Co to jest?
Pstrąg mały, malutki. Weź go od razu go w wodzie, wędkę między nogi i weź go w wodzie od razu. Poszedł?
Nie, jest. Czekaj, gdzie jesteś?
Wędkę sobie pod pachę czy pod nogi. Poszedł. Czekaj, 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 czekaj.
Wyżej trochę.
Znowu się chlapnął żołędź.
O.
Dobra.
Ja lipię na większość oglądam na to malutko.
Super. O.
Polska Republika.
Naciągaj, naciągaj, Kacper. Czy ty zostawiasz to samopas wszystko? Jak ty tak chcesz złowić? Ty rzucasz i to se płynie swoim życiem. O, jest.
No nie.
Za brzuch, za brzuch.
Co to? Kleń?
Okoń.
Gdzie? To jest lipień.
Zapysk.
Jest, no. I patrzcie na skoczka. Nie na...
A co na skoczku?
A co pan tam ma?
Malutka nimfka.
A jaka malutka?
Ze srebrną główką.
A jaki kolor ten nimfy samej?
Aż kurka wodna.
Zszedł? A nie, dobra.
Podbierak.
To on tak ładnie wychodził i zbierał.
No się nie.
Rzuciłem chamsko.
O.
Gdzie?
Masz, Kacper?
Tam jest.
Ładnie ubarwione lipasy.
O, tam się coś pod drzewem.
Mikołaj, zrobiłeś kiedyś lipienia?
No, tylko nie zwijasz kołowrotkiem.
Tylko tak.
Tylko... O, widziałeś, Bartek, jak tam skaczą ryby?
Gdzie?
Tam dalej?
Tak, tu jest ogromny.
Ole siedzi, zobaczcie. U!
Co to jest?
Uuu, wyskok jeden, drugi, to pstrąg. Ua.
Jak pan ma takie szczęścia?
No.
Będę suszył nimfę.
Pstrążek jest.
Tam jak się
A miarka czy nie?
Nie, nie, nie.
To ja chciałbym takiego pstrążka, nie miarka. Ja chciałbym być pstrążka w ogóle. Dla mnie to nie wielki.
A ile?
A, takiego to się nawet nie mierzy. Taki to od razu do wody idzie.
Pan nawet nie nagrywa.
Jest, Mikołaj ma pstrągala. <laughs> Uwaga.
Proszę pana, mógł mi pan zdjęcie zrobić?
Ale to trzeba podbierakiem, nie? Tak nieprofesjonalnie.
O, ja chciałbym takiego. O, ja chciałbym.
I to na skoczka.
Kochasz ziemniak.
A co na ziemniaku?
Skoczek różowy.
Blue.
Skoczek różowy.
Mówiłem, że tu jest dołek.
No on wszedł ten dołek. Oj, no
To się nazywa eliminacja zawodników.
Uwaga, Kacper. Kacper ma lipienia.
Jaki ładny! Czy jaki wielki! A weź popuść se trochę szkura.
No, podciągnij go, podciągaj, podciągaj.
Kurde no, chodź go podebrać.
Dawaj go do siebie, no. Kija daj do góry. I... No, ale nie... Ale synchronizuj rączki.
Yeah!
Pięknie. Mówiłem, że ta falka jest dobra. Dawaj, Kacper, do tego. Nie będę go pod wodę dawał. No i łowimy dalej. Mikołaj, twoja kolej.
Ej, Kacper, bo twoja wędka to się wyczepiła. Znaczy, ten
Fajne miejsce.
O, coś.
segment się wyczepił. Ej, słuchaj, bo to coś zaraz porwie tą wędkę.
Łowimy dalej.
Odebrać.
Ty dasz radę.
Tak, podebrać. Jest!
I Mikołaj ciągnie pstrążek. Niestety pstrążek, ale jest.
Jest!
Do ręki.
To jest taki duży.
Pstrążka wypuszczamy szybciutko.
Ej, ten większy. Ale zrobi się!
No co tu się pokaszankowało?
Mega pstrąg!
Trzymaj to chwilę. Przydaj się do wody.
U mnie też.
Po co ci ten hamulec? Ole, siedzi kloc.
Co to? O, chyba ten.
Pstrągal.
Pana.
Nigdzie nie idziesz. Tam też masz ryby.
Nie, pstrąg! Tak, pstrągal. To wymiarowo czy nie?
No. Się pytasz, czy wymiarowy?
No ja nie znam wymiaru pstrąga.
No, jaki grubas. Wyhaczony? Jeszcze nie.
Nie no, nie wierzę, ja już nawet nie robię nawet nowego zestawu, bo szkoda dnia.
A jaki wymiar ma pstrąg?
30 centymetrów.
Dupy się to urwało nagle, nie wiadomo skąd. Wystał z moim kołowrotkiem, że nie słychać, jak on w ogóle chodzi. Żyłka się nie...
A jest. Arrivederci. Do zobaczenia w styczniu.
Jak to nie działa? Coś się tu No zepsuł.
Jak nie działa?
No i z grotem weszło. No bo... Tak, bo się cało splątało.
Ale po co ci druga żyłka?
No bo to jest tak splątany.
No i co ci da?
A on nie ma z przyponówki.
No to lepiej daj mi Kasper, ty mi pokaż.
O, jest! Zobacz, jakiego pstrąga ma Bartol. Ale poszedł mu. Na nimfec, nie? No.
A ja to sobie strasznie wbiję.
Niech mi kierownik.
Pierwszy dzień łowienia za nami. Na dzisiaj to koniec. Godzina. Uhuhu, 6 godzin nad wodą. Macie dosyć?
Nie.
Nie.
Tak.
<laughs> Bartek, masz dosyć?
Tak.
No i prawidłowo, trzeba iść do domu, trzeba coś zjeść, odpocząć, nakręcić muchy, żeby na jutro był nowy power i chęci.
Bardzo
Spodnie buty to bym nie
A proszę
ciepło tu jest.
miał właśnie.
pana, niech pan nakręci film z kręcenia much.
Będzie.
Bardzo
Będzie?
Będzie.
cieplutko tu jest, tak bardzo.
No normalnie 30 stopni, nie?
<laughs> Jeszcze jest więcej niż 10, także się nie przejmujcie.
No.
<laughs> Jeszcze jest
Jeszcze.
A w nocy ile ma być?
więcej. Pewnie jest 8.
W nocy będzie z 7.
To jak my? To trzeba włączyć jakiś ogrzewajnik tam.
Proszę pana to.
Dobra, pozdrawiamy i do zobaczenia na kręceniu much.
Siema, siema, dzisiaj robimy muchy. No bo nie mamy.
Muchy to muchy.
Proszę pana, ma pan czerwony ogonek?
Szukaj. Mamy trochę materiałów.
Wszystkie są fajne.
I jego klocki.
Nie, to jest tragedia społeczna.
To nie może być sprawiedliwe, bo zawsze i ja wszyscy psują.
A to jest wszystko, co było w skrzynce? Czyli wszystko, co się nadaje do much, jest tutaj.
I w cielu się psują.
Malutki Liptonek. Dziękujemy panu. Ja też widzę jednego ładnego. Ale! O! Nie no, gdzie biegniecie tutaj do mnie? To już jest taki dwudziestak. Ale one są pięknie ubarwione już teraz. Jejku. Nawet się takiego nie spodziewałem tutaj. Zobaczcie. Toż to byk.
Proszę pana, to ja bym chciał złowić nawet nie był.
Ale patrz, jak leci. No może zaraz ci weźmie. Daleko nie odleciał. <laughs> O, właśnie tam gdzie rzuciłeś, to on teraz jest. Ale wraca pod ten. Wracamy do domu z weekendu. Nastroje takie różne. Troszkę ryb było. Co prawda więcej chyba pstrąga uszczeliliśmy niż lipienia. Nie było źle. Do następnego razu.